Czy ktoś z Państwa wie, co to może być? Element znaleziony w starej szopie, pełnej różności po starym warsztacie i tak dalej. Ten dół jest drewniany. To jest kamień, ale widać, że ktoś starannie przyłożył się do tego, żeby dokładnie na kształt tego kamienia dopasować to prawidełko, więc to tutaj siedzi. Tu jest zaostrzony taki też celowo ta końcówka, wygłaskane na dole, gładkie. To widać, że to w coś musiało być chyba wsuwane. Ten kamień też jest bardzo specyficzny. Ktoś tu sugerował, że to może być ostrzałka, ale to nie jest ostrzałka, to jest jakiś taki twardy, nie wiem, ala kwarcytowy, coś, no taki i bardzo gładki jednocześnie z tej strony, a od góry to już w ogóle gładziutki zupełnie. Są lekkie takie ślady, jakby być może rzeczywiście, jakby ktoś na tym coś próbował ostrzyć. Tutaj jakby przejechane było czymś takim ala szlifierka kątowa, żeby to nawet złagodzić ten kąt. Tu naturalne odłupanie, ale przede wszystkim to prawidło zrobione dokładnie na wymiar tego kamienia. Tutaj nawet pod kątem na kształt jego. Nie mamy pojęcia. Jak ktoś ma pomysł, co to za cudo, to proszę pisać. Stare, ciekawe.